Pokażę Wam teraz, jak zrzucić parę kilogramów i wyszczuplić figurę. Na początek warstwa, powiel warstwę. Stosuję filtr, deformacja. W oknie tego narzędzia, z lewego paska wybieram wypychanie w lewo. I odpowiednią wielkością pędzla przesuwam go wzdłuż krawędzi ciała do góry. Tym sposobem wyszczuplam naszą postać. Jak widzimy, z drugiego boku ciało powiększa się zamiast wyszczuplać. Dlatego muszę przesuwać pędzlem w dół, zamiast do góry. By pomniejszyć nieco brzuszek, wybieram marszczenie. Powiększam pędzel i klikam nim w obszar brzucha.